Siemano wszystkim koty i kociaki, witam na moim kanale. I dzisiaj my będziemy oglądać creepy odcinek z Cartoon Catem, Huggy Wuggy, Bendy i ktoś tam będzie jeszcze. Ogólnie ten odcinek wysłał jeden z was i w ogóle napisaliście mi, że koniecznie musimy obejrzeć ten odcinek, więc zobaczymy, co tam ciekawego. Ja specjalnie nie oglądałem, ja zobaczyłem tylko tytuł, że tam na pewno będzie Bendy, Huggy Wuggy, Cartoon Cat i wszystko to jest w prawdziwym życiu, więc zobaczymy, co się wydarzy. No a przed tym jak zacząć, banda, top komentarz z poprzedniego odcinku. Chcesz się pojawić też tutaj, zostawiaj top komentarz, a może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. No i pamiętajcie, banda, kto nie z nami, ten pod nami, więc jeżeli ty nie chcesz być pod nami, a chcesz być z nami w mojej bandzie Maxa, lapuj się do góry i subika z dzwonkiem. No a my zaczynamy. I tak, dobrze, u nas ale grubo. Sztos. Więc to taki u nas był fajny odcinek, banda, mam nadzieję, że wam się spodobało. Naprawdę jest bardzo fajne, fajnie wyszło, więc super widzowie jesteście, sztos. Lapuj się do góry, nie zapomnij. Co to było? Mówiliście, żebym się nie bał. Banda, mam zamknięte okno, jak wy to mi wyjaśnicie teraz? Tutaj też nikogo nie ma. Co jest grane? Tutaj naprawdę nikogo nie ma, banda. Jakbyście nie wierzyliście mi, co jest grane. Dobra, banda, nie wiem, co się wydarzyło i nie chcę nawet wiedzieć, więc lapusie do góry zostawiajcie, jak zawsze Max tylko lapusie, lapusie, lapusie. Dziękuję w ogóle, że byliście, z wami był Maximshust i do zobaczenia, banda, jutro.